Hej, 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 witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Skylanders Imaginators. No i w tym odcinku od razu zaczynamy misję, czy cokolwiek takiego, ale nie, chyba raczej misję w takim razie niech będzie. No i popatrzcie, tutaj możemy sobie zobaczyć nasze cele. Ogólnie i również zacząć. No to cóż, zaczynamy bez zbędnego przedłużania i zobaczymy, co tutaj tym razem na nas czeka. Plan na ten odcinek, a okej, niech będzie, zobaczmy.
Gil, what's up?
Oh, yeah, I've been doing a little recon here, Spyro. This place is teeming with that newfangled Imaginite.
Its rivers are also teeming with toxins. They're poisonous to the touch.
So I guess teaming is the word of the day or something?
Let's just find as many creation items as we can and stay out of that normal-looking yet totally poisonous water.
I also got word that old Chaos himself may be nearby, looking for Imaginite. Same as us, but being a lot more evil about it.
Well, I'm teeming with anticipation. <laughs> Let's go, team! <laughs> See what I did there? No? Okay.
W takim razie dobrze, zaczynamy. Naszym celem jest na początek znalezienie rzeki, więc niech będzie.
Air Skylanders are stronger here.
Więc dobrze, tutaj silną postacią są postacie powietrzne, ale na razie tego nie potrzebujemy. Chciałem na początek właśnie szybko wbić piąty poziom naszego ninja, kupić tam dla niego, jeśli coś się da, jeśli nie, to nie, i zacząć grać kimś innym. Albo złotą królową, albo tą drugą postacią. Więc cóż, no dobrze, mogę tutaj wejść ogólnie. Aha, piąty poziom wbity, w takim razie w sumie New Elemental Power dostępny. Więc sobie za chwilę go zobaczymy. Pytanie moje jest takie, czy ogólnie mam iść gdzieś tutaj, czy tam? Mam iść tam. Okej, no wiecie to, jeszcze sobie tutaj wskoczę na szybkości. Dokładnie tak. I za chwilę właśnie zobaczymy sobie, jaka nowa umiejętność jest dostępna i czy w ogóle mnie na nią stać. I w sumie tyle.
Water Skylanders are stronger here.
Okej, wiecie co? Pokonam jeszcze tego. Elegancko. O, popatrzcie, przychodzą, przychodzą, więc trzeba tutaj uważać. Tutaj sobie położyłem inne umiejętności w sumie, bo mogę. <laughs> Dokładnie tak, a to nie jest takie słabe, to jest nawet bardzo dobre. No i cóż, to jest dobry, dokładnie, więc Eruptor, no tak, pamiętam właśnie.
Oh, man. I don't know if Stealth Valve already talked to you about it, but do not drink this water. I had some. Now I don't feel so good. Lava burp! Anyway, I am a professional and here to Escorting you down the river. Just don't rock the boat too much, okay?
Okej, rzeka znaleziona. Teraz musimy przez nią chyba się przedostać, ale na początek sobie właśnie zakupmy jakieś umiejętności dla naszej postaci, powers i co my tutaj mamy? Czy to jest tutaj coś nowego? Tutaj nie. Tutaj, o proszę, jest Explosion. Okej, elegancko. I zobaczmy, jak to właśnie się prezentuje, a wygląda to w sposób taki. I ogólnie nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Wiecie co, ja jeszcze sobie coś zobaczę. Czy mogę ogólnie coś ulepszyć? Nie, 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 nie. O tutaj. I na przykład właśnie to już ulepszyłem. Tego nie potrzebuję w sumie na razie. <laughs> 1500, o ludzie, to dosyć spore ceny mają te przedmioty, te ulepszenia raczej, więc okej, nic nie ulepszę. Ale można dać sobie, zostawmy Batnik Dash. W sumie i tak postać zmienię, więc nieważne, aż tak to jest. I weźmy sobie właśnie inną postać. Na przykład Golden Queen na początek, ona nie wiem, który ma poziom drugi, pierwszy, chyba drugi, coś w tym stylu, więc sobie wbijemy dla niej piąty. I żeby te postacie tak mniej więcej się wyrównały i właśnie coś takiego będzie. Okej, no tak, tak jak myślałem, drugi poziom. A więc dobrze, unlock Sky Cheese Sorcerer. Czy musimy jeszcze to tego supermoza nie odblokować, ale tym też mam nadzieję, że, ale mam nadzieję, że to też się uda bezproblemowo. No i ataki to właśnie takie zwykłe strzelanie. Nie wiem, czy ma strzelać może jakieś skarabeusze, czy coś takiego, bo złoto to tym się może kojarzyć. Plus jeszcze właśnie taki atak. I to jest całkiem fajne, to jest naprawdę bardzo fajne, bo mogę sobie po prostu atakować i wszędzie. I każdego wroga to atakuje. Dodatkowo chyba zamienia jeszcze w złoto na chwilę, więc też fajna sprawa, więc sobie mogę sobie tych pokonać. No i pięknie, i pięknie, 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 pięknie. Okej, a więc cóż, zaraz trzeci poziom przy okazji wpadnie, więc całkiem fajnie. No i pięknie, trzeci poziom zdobyty. Czy to mi jakoś nową umiejętność odblokowuje? Jeszcze nie, to może poziom czwarty mi odblokuje. Ale to się zaraz okaże. Tam mogę wejść, wszystko jasne i ogólnie chyba trzeba lecieć na prawo, znaczy iść po tych deskach, że tak powiem. Okej, jest skrzynia przed nami, dodatkowo dysk mocy, czyli tak jakby znalazłem tajemnicze przejście. No, proszę. <laughs> Elegancko. I kogo my tutaj mamy? Pit Boss, Soul Gem. Zobacz sobie tę postać, bo mnie ciekawi, powiem wam, naprawdę.
Pit Boss.
Taki wężowy. W takim razie może być zawsze coś, zawsze mamy kolejną rzecz zdobytą, więc na pewno... Więc zawsze do kolekcji się przyda, że tak powiem. Więc okej, zobaczmy co takiego jest jeszcze w skrzyni. A wydaje mi się, że tylko monety, no to w sumie to nam się przyda. Jak najbardziej tak, ponad 200 chyba z tego co zauważyłem poleciało, więc całkiem, całkiem nieźle, więc cóż, można lecieć dalej, poziom trzeci dalej, w sumie już trzeci, więc i tak całkiem nieźle. Zdążę, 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 zdążyłem.
Undead Skylanders are stronger here.
<laughs> Okej, i tam znowu są ci silni przeciwnicy, więc może tak właśnie na odległość. Aha, nie mogę, bo to tak jakby blokuje ten płotek, że tak to nazwę, a więc cóż. No tak atakować z jednego przeciwnika to jest dosyć banalne, jak jest ich więcej, to jest dopiero wtedy ciężej, ale okej, udało się, udało się, więc świetnie, no i cóż, idziemy w takim razie właśnie dalej. I co my tutaj mamy? Kolejny domek, tylko że tutaj... Aha. Ogólnie mamy nowe potworki tutaj właśnie, tylko nam nie pokazało ich nazw. O, proszę.
Splatterpillar.
No i to jest całkiem ciekawy, on nie jest wcale taki mały, jak właśnie mi się wydawało, ale okej, to nie bije mu tym nic. Bije, bije, bije. Na spokojnie, nie no, tym będzie znacznie szybciej mi się wydaje, tylko jeden minus tej postaci jest taki, że ona jest strasznie powolna z tego, co możecie zaobserwować. I za bardzo też nie wiem, jak atakować tego przeciwnika, ale zaraz sobie poradzimy, jeszcze sobie tutaj właśnie o tak. Ciekawy jestem, ile ma życia, ale może tak nie aż tak wiele. Nie no, bo trudnie jest, ale ogólnie fajnie jest całkiem ten potworek zrobiony. Taka gąsienica z rogami, że tak to nazwę, więc całkiem pomysłowe, więc okej, <laughs> może być, może być. A taki to właśnie cały czas skacze, więc to dla nas, jakoś sobie poradzimy, okej. O, popatrzcie, jaki oddał strzał na boki. <laughs> Dokładnie tak, o, unik, unik i był unik, dobrze. Nie no, pokonajmy gościa i będzie po sprawie, pójdziemy sobie dalej. Na spokojnie, on ogólnie siedział tam gdzieś na dole, a te małe ludziki wyszły ogólnie z tych drzwi, a więc cóż, dobrze. No i mamy dodatkową nagrodę, a w niej mam nadzieję, że coś bardzo rzadkiego, albo chociaż podstawowego, okej, zawsze coś. No i mamy kolejny przedmiot w naszej kolekcji, okej, na pewno nam się przyda, chociaż w sumie tak, nie wiem, za bardzo.
Don't mind me, Skylander. Just forging my latest painting here. Forging is a lot harder than people think.
A tutaj mamy takie coś jak selfie tak zwane w tej grze, <laughs> no selfie po prostu. I to jest chyba tak jakby jedno z takich, nie wiem jak to nazwać, legendarne selfie? Coś takiego, tak jakby cel misji, coś w tym stylu takiego powinno być.
All hail the Queen!
I właśnie widzicie, cel zaliczony, więc bardzo fajnie. Czyli w taki sposób to działa. Myślałem, że trzeba fotografować jakieś zdjęcia, nie wiadomo jakie, a to po prostu jest wszystko pokazane. Okej, niech będzie. No i mamy Lab Brawler, Imaginators, dysk mocy, dysk duszy zdobyte, więc bardzo fajnie. No i cóż, chyba myślę, że można iść w takim razie dalej. 1138 monet mamy, więc sobie na koniec odcinka jeszcze zakupię jakieś ulepszenia tej postaci.
Skylanders are stronger here.
Jeśli oczywiście będzie nas na to stać i będziemy mogli, ze względu na poziom. Dokładnie. I tutaj nie ma nic tak jakby z tyłu, więc cóż, niech tak będzie. Okej, powoli dochodzimy do pierwszej kładki, no i jest pierwsza kładka. <laughs> I już na spokojnie, tak z daleka jakoś ich pokonam. Bo się zastanawiam, ale coś mi się wydaje, że chyba, o, uda się jednego. Ale ja i tak tam pójdę po prostu. Aj, spadłem. <laughs> No to poczekam na kolejną, a tego przynajmniej tamtego pokonam i zawsze to już będzie jeden z głowy.
Tylko jeden problem jest taki, że już spuściły mi dosyć sporo życia, ale nie ma z czym się przejmować, damy radę, damy, a jak inaczej może być, no właśnie, okej. Pytanie jest takie, czy tam się idzie, czy nie. Nie, cofaj, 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 cofaj. Okej, elegancko. Tam mi się wydaje, że idzie, zdobyto trofeum, aha. To było jakieś chyba takie rzadkie trofeum, że tak powiem.
Only a sensei of the level Behold, leveling up!
Że tak powiem. <laughs> Więc bardzo fajnie, okej, Ninja Shrine. Coś tutaj, aha, popatrzcie, zrobiliśmy
Only a sensei of the ninja class can open this shrine.
rzeczy
Starcast.
dla postaci ninja, że tak to nazwę.
Boom bloom.
W takim razie bardzo fajnie, ale to nam się akurat w tym momencie nie przyda, bo takiej postaci nie posiadam, ale cóż. Chyba że zwykły ninja by zadziałał, ale to raczej nie wydaje mi się. Okej, niech będzie. I można popłynąć w dół <laughs> rzeki. Dokładnie tak, a tam powinien nas czekać ten eruptor, bo już komin opuściliśmy, ale powinien być gdzieś tutaj właśnie w okolicy, a więc dobrze. No i tak, tutaj mamy pieniążki, na lewo chyba nie mogę wejść, więc idziemy na prawo. A tu pewnie będą kolejni <clears throat> przeciwnicy, dokładnie tak się dzieje, więc super atak, znaczy zwykły atak, ale fajniejszy. <laughs> Dokładnie tak, no popatrzcie, to ich złoto zamienia, więc też fajna sprawa. No takie właśnie dosyć spore grupki. Zawsze mamy tak jakby dodatkowy czas, żeby ich pokonać, tylko że o, nawet ich w powietrzu udało mi się tak jakby zamrozić. Zazłotować, no nie. <laughs> Zamienić złoto? Dokładnie, więc cóż. Okej, musimy jeszcze pokonać ten ich domek. Bo one się nie kończą. W sumie to dobrze, ale no, lepiej ich bić. Dokładnie. <laughs> I tu z przodu mamy, nie wiem co to jest, ale myślę, że jakiś teleport może, albo coś w tym stylu, więc zaraz się okaże. I piąty przy okazji za chwilę będzie nasz, więc też wynik, więc też bardzo fajny. No i okej. Survive the Tilting Shrimps.
Senseis are stronger here.
No okej, może być. Co my tutaj mamy? Jeszcze takie pytanie. O proszę, znalazłem tajne przejście, znaczy nie tajne, ale przejście. <laughs> Dokładnie i zawsze dodatkowe monety, dokładnie tak, więc nie ma co marudzić i tak jest dobrze. 1288 monet jest nasze, więc też fajny wynik. Okej, przeskakujemy to i jesteśmy na miejscu. Co jest zaliczone, więc co my tutaj mamy? Pewnie jakaś walka za chwilę się rozpocznie. O, i kolejny ten skubaniec. I ma jeszcze tych podwładnych. Te muchy są gorsze niż on. Znaczy nie muchy, tylko te zielone. <laughs> No właśnie. No właśnie, tak, okej. Pokonany jeden, elegancko. Tak jak się na nich rzuci, to szybko idzie. Piąty poziom wbity, więc w sumie mogę za chwilę zacząć grać jeszcze jedną postacią, czyli właśnie tym sensejem Pipem, czy jak on tam się... Nie wiem jak on się nazywa, bardzo zapomniałem. Ale zaraz sobie przypomnę. Okej, tego dużego pokonałem, więc też bardzo fajnie. Okej, pozbieram jeszcze te właśnie To doświadczenie, które tutaj leży i skrzyneczka, skrzyneczka. W niej może tym razem coś legendarnego by się przydało, a jak nie, to nie, to trudno. O, ho, ho, rzadki przedmiot, a broń ninja, jaka faza. Blow Blitz. No to fajnie, tyle że my chyba mamy rzadką broń dla ninja, z tego co mi się wydaje. Nie wiem, czy ja ją zdobyłem na odcinku, czy tak jakby sobie pograłem tak chwilę bez nagrywania, tak jakby powtórzyłem misję i tam mi poleciało, nie pamiętam, ale wiem tyle, że jakaś tam rzadka broń jest właśnie dla ninja nałożona, więc okej. No i jakiś gong tutaj jest, czyli to w sumie właśnie mamy takową walkę albo coś w tym stylu, musimy pokonać właśnie tylu przeciwników i za to dostaniemy jakąś fajną zapewne nagrodę, więc cóż, niech i tak będzie. Wygrać, myślę, że wygrałem, bo co w tym trudnego, chociaż popatrzcie, dosyć ich sporo jest, ale to jest ogólnie bardzo dobrze, bo wpadają pieniążki, wpada doświadczenie, więc elegancko jednym słowem, <laughs> a więc cóż, pozostaniemy przy tym i tyle, okej, ten duży zaraz powinien paść, polec, bo już dosyć sporo dostał tego damage'a, tych obrażeń, ale trzyma się skubany, mocny robako byk, więc no cóż, <laughs> łatwo nie jest, ale poradzimy. <laughs> Nie no, jest łatwo tu oczywiście. Okej, padł i ostatni chyba to jest ten. Tak jakoś ucina ekran, nie wiem czemu tam w górnym prawym rogu. Ale może tak ma być. Okej, no i dobrze, udało nam się i w nagrodę pewnie skrzynia, dodatkowe doświadczenie. Zaraz szósty poziom. O ludzie, no to okej, szósty poziom wbity, więc sobie. Więc jest bardzo fajnie, szósty poziom. Okej, elegancko. No i naciśnijmy TR1 i co tym razem? Znowu rzadki przedmiot i to jest ubranko.
Set part
12 speeda, 6 ataku. Okej, myślę, że sobie nałożę to za chwilę. Znaczy później może na końcu odcinka albo coś takiego. A jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze biorę na chwilę to właśnie królową. Pomyliłem się. I sobie zobaczymy właśnie, czy jakieś ulepszenia, czy coś w tym stylu możemy dla niej zakupić. Jeśli tak, to bardzo bym się z tego powodu cieszył. No i sprawdźmy. Tego ulepszenia się ogólnie nie da, ale mamy tutaj, ok, Royal Guard. Starczy mi na dwa ulepszenia, więc sobie kupujemy oczywiście. To się używa trójkątem, a to jest chyba jakiś dodatkowy umiejętność tak jakby pasywna. Kiedy już używam Golden Shockwave, czyli to jest kółko, to dostaję pieniążki czasami. Ok, elegancko, może być, czy coś w tym stylu, tak mi się wydaje mniej więcej. Ok, tutaj mamy kolejne jakieś tam ulepszenie i tu już będzie tak jakby wybór. A do tego miejsca trzeba będzie znaleźć właśnie dysk duszy, czy coś takiego. Ok, no i w takim razie bardzo fajnie. I tak wygląda nasza nowa umiejętność. Pojawia się taki totem i pewnie on tak jakby coś atakuje, albo coś w ten deseń. W takim razie niech będzie. Aha, lata on za nami i przy okazji niszczy te wszystkie skrzynki i dodatkowo atakuje potwory zapewne. A więc okej, jeszcze sobie na chwileczkę zobaczymy, jak to będzie działało. Albo nie, jak już tutaj nie ma przeciwników, to zmieniam postać na naszego jeszcze jednego pana pingwina, że tak nazwę. Nie, oczywiście żartuję. A jest to King Pin Pen, nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Okej, nieważne w sumie. No i on ma w tym momencie drugi poziom, no ale Nic nie szkodzi, jak oczywiście. Za chwilę będzie miał możliwe, że i piąty, i szósty, jeszcze wyższy, to się okaże jeszcze w tym odcinku. Zobaczymy. Okej, no i jeszcze powinienem móc gdzieś tutaj jedną tak jakby skrzynkę przesunąć, że tak to nazwę, ale chyba jej nie ma. Chyba, że to, a chyba, że jest na górze. Chyba, że jest na górze, tylko jak ja tam wejdę. Aha, tutaj ona jest. Okej, elegancko. Więc o to nam chodziło w pewnym sensie. Jeszcze to w lewo. Tyle? I chyba tyle. Okej, otworzyły nam się wrota. I popatrzcie, mówię, on ma ogromny... O ludzie, patrzcie, jak on dużo atakuje z tego zwykłego ataku swojego. Tylko że minus jest taki, że jest łatwo w niego trafić. Przy okazji zamraża. Więc tu postacie mają strasznie dużo takich umiejętności, które na przykład spowalniają przeciwników albo ich zamrażają właśnie coś w tym stylu. Więc całkiem fajne i pokonane elegancko. I trzeci poziom wbity. No ten wielki daje strasznie dużo doświadczenia, ale to w pewnym sensie nawet i dobrze. Mogę użyć R2 na niego, nie pomyślałem nawet o tym, ale to nic nie szkodzi, za chwilę użyję na następnym, coś w tym stylu. Więc okej, wejdźmy sobie tutaj do środka. O, skrzyneczka jest, więc też sobie zobaczmy, to już chyba będzie poziom item przedmiot podstawowy i tak właśnie się dzieje. I jest to nowa broń. Bazuka jakaś starożytna, więc całkiem fajnie. Całkiem fajnie, no i mam taki poziom platformówkowy, prawo, lewo, prawo, lewo, <laughs> więc niech i też tak będzie. Okej, co my tam mamy? Mamy tutaj te właśnie takie robaczki, nie? To one, aha, nic z nimi się nie robi, więc niech i tak będzie. Oczywiście wpadłem na ten tak jakby jego atak, <laughs> tradycyjnie. Aha, tylko chyba, że ja tutaj na dole nic nie mam, z tego co mi się wydaje, więc chyba za chwilę się wrócimy na górę. No ale cóż, niech i tak będzie, nic nie szkodzi. Zawsze mam doświadczenie, więc to w sumie jest nawet i lepiej, nawet i lepiej, dokładnie tak. Okej, tu jeszcze jest monetka i wzięta, świetnie. A więc chyba można iść powoli tak jakby to kończyć, tylko tutaj muszę poczekać tak jakby chwilę. Okej, zdążę? Zdążyłem. O, już mniejsza z tą monetą, chociaż ta postać nie ma wcale pieniędzy, więc sobie jednak ją wezmę, bo tylko 68 monetek, złota czy czegokolwiek, już ma chociaż stówkę. No też niewiele, ale zawsze to jest już to coś. A więc niech tak będzie. No i okej, możemy sobie stąd wyjść, a tam czeka na nas Eruptor.
Hey, Skylander.
<laughs>
<coughs> Oh, man. I think I might have drank more of the water after falling in all those times. But I was able to figure out a way to open up the gate so we can sail down the river again. But it means putting something heavy onto this pulley I'm standing on. Heavier than me, apparently.
Okej, musimy wziąć tą kulę i ją jakoś gdzieś popchać, coś w tym stylu, więc sobie za chwilę to zobaczymy, o co chodzi dokładnie. I co tutaj? Aha, w ten sposób, czyli teraz tak jakby jest siła i jeszcze właśnie tą drugą. I będziemy mogli tak jakby wagowo polecieć w dół. No i o to chodziło. W takim razie świetnie.
Too. Well, nope, nope, sorry. No, it's much worse again. Anyway, let's go.
I musimy udać się właśnie w to miejsce, to już tak jakby byliśmy tam po lewej, a teraz jesteśmy właśnie znowu na rzece.
All right, ready for another ride down the old river. And this time, I think I can manage to stay on the raft.
Więc fajnie. Tu właśnie widzicie, taką monetki można sobie pozbierać, niewiele one dają, ale zawsze coś, ale zawsze coś, no i w sumie to się liczy, a tam przed nami jakaś większa rzecz, <laughs> tak to powiem.
So fast, though. Hey, I did it! Didn't fall off the raft.
Skrzynka po prawej, więc też fajnie. Tylko powoli zbliżamy się do jakiegoś końcowego celu, coś mi się tak wydaje.
Imaginators are stronger here.
O, ślimak, bo to już inaczej się to prezentuje niż właśnie tamto wszystko inne. Tutaj tak jakby wejście na górę, a na górze nas pewnie coś czeka. Tak tradycyjnie w sumie, taki motyw, <laughs> więc cóż, zobaczymy. No i pięknie, 19-19, możemy wziąć skrzynkę, a w niej kryje się znowu podstawowy przedmiot.
Gear.
No ale jakaś tam czapeczka, więc czemu by nie? Może się przyda, może nie, zobaczymy <laughs> kiedyś jeszcze.
Dream of
Jak najbardziej, jak na razie po prostu udajmy się na górę. Postaram się pozbierać wszystko, wszystkie monety, wszystko, no po prostu wszystko. Jeszcze właśnie tutaj po prawej jest jakiś diamencik, rubin w sumie raczej, coś w tym stylu. Więc świetnie, mam jakieś pole walki zapewne, czy coś w tym stylu, więc okej.
Well, hello again, sky suckers! You can keep your precious Imaginite, but it will hardly do you any good when I summon...
Doomlander. Brawler class. Unleash the monkeys!
No i mamy walkę. Coś mi się wydaje, że teraz w każdej misji, że tak powiem, będzie jakaś walka. Coś tak czuję w tym momencie. Okej, użyjmy sobie R2.
Sensei power.
Zobaczmy, jak to ogólnie działa. To samo atakuje, dokładnie tak. No i czy to dużo skusi? Już poszło 15, 16, 17, 16 ataków naraz.
Enter the penguin.
Więc też fajnie. Okej, on widzę, że tutaj ma teraz taką jakby furię, więc lepiej go wtedy nie drażnić, że tak to nazwę. Ale nie wiedziałem jeszcze o tym, więc no cóż.
My Doomlander right
Troszeczkę mi skusi i zaraz w sumie padnę. Okej, w sumie mogę i przegrać, nic się takiego nie stanie. Okej. Aha, ja go miałem może wypchać jeszcze, ale nie, po prostu
I shall make him more powerful nonetheless by way of this awesome technique that you totally don't have, Sky Lamo.
skusiłem mu tyle życia, że już tak jakby kolejna forma, więc niech będzie. Ustawię sobie naszego ninja, bo tak mi się wydaje, że on jakoś najszybciej go może pokonać. I na samą końcówkę zmienię naszego Kingpina, nie wiem, <laughs> naszego pingwina. I właśnie tym pingwinkiem zdobędę, że tak powiem, całe doświadczenie. O, i to będzie w sumie całkiem dobry pomysł, z tego co mi się wydaje. Bo czemu by nie spróbować? A no właśnie. Bo to ogólnie jest dosyć dobre w tym miejscu, bo mogę takie szybkie uniki robić i po prostu właśnie go atakować. Nie no, ta postać tutaj się nadaje bardzo dobrze. O, kolejny jakby etap został ukończony w walce.
But this is merely a diversion. So consider yourself diverted and enjoy this swarm of bugs as my way of saying thanks. Bye-bye!
No i tak jakby kolejne jego, znowu robi się silniejszy, ale co to dla nas? Mam nadzieję przynajmniej. O, doświadczenie poleciało to chyba całkiem sporo, no ale okej, już nie ma mniejsza z nim. Końcowe tak jakby doświadczenie i końcowe wszystko podniosę po prostu tym pingwinkiem. I myślę, że to będzie naprawdę też dobry właśnie pomysł. Już czemu nie? Zapewne będzie więcej doświadczenia i tak to mniej więcej będzie wyglądało. Okej, jeszcze ten kokon ostatni, bo to też tak być nie może. Sobie tak nie robię tych uników, bo już praktycznie to nasz przeciwnik pada, więc nie ma co. Właśnie. Okej, i teraz. No nie!
Defeated.
Okej, zmieniam teraz w tym momencie zmienię postać. W sumie myślałem, że nie będę mógł, ale mogę, więc okej. <laughs> Niech będzie. I piąty poziom wbity, elegancko, o to chodziło.
You are so annoying, Skylander. Did anyone ever tell you that?
No i walka przy okazji wygrana i chyba będzie za chwilę koniec misji w takim razie. Dobrze, a w skrzyni przedmioty podstawowe plus 2, rzadkie 1 epicki. Chyba rzadkie są lepsze niż ten epicki, chociaż w sumie nie mam pojęcia, ale chyba coś mi się tak wydaje, że tak.
New Brawler Secret Technique.
I co my tutaj mamy? Nowa sekretna technika. Wave Fest, Fist Fest, nie wiem. <laughs> Okej, no i świetnie.
New catchphrase.
Tutaj mamy, no, mówienie, że tak to nazwę.
New catchphrase.
Okej, teraz mamy znowu tak jakby dźwięk. Okej, a w przedmiotach rzadkich mamy przedmioty.
New arm guards.
<laughs> No, tak. <laughs> Okej, no i jeszcze tutaj właśnie jeden rzadki.
New shoulder guards.
I bardzo fajnie, a tutaj epicki, zobaczmy co tutaj się kryje, a jest to...
New brawler weapon.
Epickie chyba są jednak lepsze z tego, co mi się wydaje, bo w sumie nie wiem, ale tutaj naprawdę dużo, dużo ataku, więc też bardzo fajnie, więc okej, udało się.
Lava Barb!
Ah, jeez. Eruptor, you drank some of the water here, didn't you?
Only a little, at first, then much more later. Well, at least our new Imaginator buddy took care of Chaos's latest goon, right?
The ultimate goon got away, though. I'm not sure where Chaos is headed next, but he can't be far. So let's go after him.
Sounds great! For you guys, I mean. I think I need to go back to the academy and rest my tummy some more.
Level complete.
Okej, misja ukończona, zdobyte osiągnięcie też jest i teraz w tym momencie wracamy do Akademii i 15 minut na 8, no świetnie. Ale okej, nie znalazłem dwóch aren, znaczy tak jakby dwóch miejsc, więc okej, myślałem, że znalazłem wszystko, ale okej. Powinniśmy za to nagrodę dostać jedną skrzynkę przez same ukończenie misji, więc i tak jest fajnie.
I just don't understand it, Glumshanks. I have everything I need to make the perfect Doomlander, but they're still coming out all wrong. Stupid ancients and their stupid, stupid mind magic!
Well, it sounds like you've got the magic part down. You're just missing the mind part. <laughs>
What do you mean, fool?
What? Oh, nothing, sir. I mean, we are talking about the ancients, after all. Aren't we?
So?
So they had, so many secrets. Secrets?
That's it! You're right, Glumshanks!
I am? Yes?
There's nothing wrong with my incomprehensible genius. It's those ancients and their miserable secrets. And when you want to know the most secret of secrets, there's only one place to go. Come, Glumshanks. We're going to the Super Secret Society of Super Secrets.
We just got wind that Chaos is on his way to a place called Scholarville. Stealth Elf and I are gonna head over there right now. Okay, looks like Stealth Elf is already there. I wish he'd tell me before taking off like that. You better catch up with her.
To musimy udać się do Scholar Will, coś w tym stylu. Więc dobrze, o, popatrzcie, tam mamy skrzynkę jakoś przynajmniej pokazano, więc sobie zobaczmy, czy coś tu się kryje. Aha, mamy tak jakby skrzynkę z ukończeniem misji, więc bardzo fajnie, a w niej przedmiot podstawowy, ale zawsze to jest coś. Aha, nowy... O, to jest w sumie fajna sprawa. Okej, może być. Więc cóż, mamy 414 monet, więc sobie nic nie kupimy. Jak tam stoimy z czasem w tym odcinku? Aha, już dosyć sporo trwa. Więc no cóż, niech będzie i musimy ogólnie właśnie udać się właśnie w tym kierunku, więc już zrobimy to w następnym odcinku. Popatrzcie, jak on szybko biega, ten skubaniec. <laughs> Dokładnie tak, no i tutaj chyba jest kolejna tak jakby misja, więc zaczniemy sobie od razu w następnym odcinku, w którym będziemy grali, zobaczymy jeszcze kim. W takim razie dobrze, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, ale to jeszcze nie koniec, a nie koniec, bo już w sumie kupiłem wcześniej umiejętności, więc okej, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wpadajcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!